Młodzieńcy ustają i mdleją, a pacholęta potykają się i upadają. Lecz ci, którzy ufają Panu, nabierają siły, wzbijają się w górę na skrzydłach jak orły, biegną, a nie mdleją, idą, a nie ustają. Księga Izajasza, 40 rozdział, 30 i 31 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Potężny Zbawicielu, mówisz mi w swoim słowie, że Ty możesz uczynić nieskończenie więcej, niż ja poproszę czy rozumiem. Przychodzę więc do Ciebie z oczekiwaniami, wiedząc, że to, co możesz zrobić, jest nieograniczone. Wyznaję jednak, że czasami czuję zniechęcenie, ponieważ ciągle nie otrzymywałam odpowiedzi na tak wiele modlitw, które zanoszę do Ciebie od dawna. Proszę, pomóż mi czekać cierpliwie i ufać Ci pośród niepewności. Obiecałeś, że ci, którzy czekają na Ciebie, otrzymają nowe siły, a ja z całą pewnością potrzebuję więcej sił. Zamiast pozwalać przeciwnościom wciągać mnie w zmartwienie, próbuję postrzegać je jako przestrzeń dla Twojej wspaniałej interwencji. Pokazujesz mi, że im bardziej wymagająca sytuacja, tym pewniejsze jest, że zobaczę, jak działają w niej Twoja moc i chwała. Panie, chcę mieć oczy i umysł w pełni otwarte i widzieć wszystko, co robisz w moim życiu. W Twoje święte imię, Jezu. Amen.